I mamy ostatni dzień, jadę oddać auto. Przez noc naładowało się tutaj u mnie ze zwykłej siły do pełna i pokazuje nam teraz trzysta osiemdziesiąt siedem kilometrów zasięgu, co jest przy moim zużyciu jak najbardziej realnym wynikiem. I jeszcze na koniec pożegnanie z e-tronem. Tu stoi jeden, tutaj Porsche Kraków, Aleja Pokoju siedemdziesiąt osiem, a tu stoi nasz, z którym się dzisiaj żegnamy, przejechane dokładnie pięćset kilometrów. Taki jaki miałem limit, nie zaplanowałem tego, natomiast tak się udało. Jeszcze krótkie obejście dookoła samochodu, pod salonem. Tak to, tak to się prezentuje. Bardzo, bardzo ładne auto. Powiem, że wzbudzało zachwyt na ładowarkach. Zatrzymywali się ludzie, robili sobie zdjęcia, także naprawdę no budzi respekt i na drodze, i jak stoi, to wzbudza ciekawość, także szarym i anonimowym w tym aucie raczej być trudno. Natomiast myślę, że nabywcom takiego samochodu raczej to nie będzie przeszkadzało.